Chcesz uniknąć błędów i osiągać dobre wyniki w dłuższej perspektywie? Chcesz oszczędzić czas i karmić swój umysł tylko wartościowymi treściami? Jeśli tak, to zostań ze mną i posłuchaj ciekawej historii o tym, jak działają pieniądze. Dowiesz się także, co warto przeczytać i jakie przesłanie niosą za sobą wybrane książki. Dzięki tej wiedzy unikniesz strat i zbudujesz finansowe bezpieczeństwo na przyszłość. Książka, ze względu na ogromną ilość treści oferowanej w stosunkowo niskiej cenie, pozostaje nadal jednym z najlepszych źródeł wiedzy. Warto czytać systematycznie i rozwijać swoje myślenie. A jeśli nadal potrzebujesz dodatkowej zachęty, niech będzie nią ta historia. Zacznijmy od słów przypisywanych Charliemu Mungerowi. Lekcje, jakie dostaliśmy w jednej dziedzinie, często dają nam wiedzę, która pomaga nam zrozumieć coś ważnego w innych, niepowiązanych dziedzinach. Przez długi czas naukowcy próbowali zrozumieć, skąd wzięły się epoki lodowcowe. Hipotez było wiele. Jedne mówiły o gwałtownych zmianach klimatu spowodowanych wypiętrzeniem się łańcuchów górskich, które zaburzały cyrkulację wiatrów i prądów oceanicznych. Inne z kolei sugerowały, że to właśnie zlodowacenie jest naturalnym stanem Ziemi, a okresy ocieplenia to tylko krótkie odstępstwa wywołane intensywną aktywnością wulkaniczną. Przez lata dominowało myślenie, że skoro skutki były ogromne, lądolody, które przykrywały cały kontynent, to przyczyna też musiała być gwałtowna i potężna. Jakieś dramatyczne zdarzenie, coś co nagle zmieniło funkcjonowanie świata. Bardzo długo szukano takiej przyczyny, powstały i obalane były różne hipotezy. Dopiero na początku dwudziestego wieku pojawiła się teoria, która całkowicie zmieniła to spojrzenie. Zamiast szukać jednego wielkiego wydarzenia, naukowcy zaczęli patrzeć na powolne, cykliczne ruchy Ziemi, jej orbitę wokół Słońca, nachylenie do obrotu oraz wpływ grawitacyjny Słońca i Księżyca. Te zmiany, dziś znane jako cykle Milankowicza, zachodziły niezwykle wolno, w skali dziesiątek tysięcy lat. Ich efekt nie polegał na nagłym ochłodzeniu planety. Polegał na tym, że pewne obszary Ziemi z roku na rok otrzymywały odrobinę mniej energii słonecznej. Zmiana była na tyle mała, że aż niezauważalna w krótkim czasie. Zimy stawały się nieco chłodniejsze, a lata zbyt krótkie i zbyt słabe, żeby stopić śnieg, który spadł kilka miesięcy wcześniej. Przyczyną tak potężnego zjawiska jak zlodowacenie nie było więc dynamiczne zdarzenie. Nie była to jedna mroźna zima, ani jeden wyjątkowo mroźny rok, a setki i tysiące powtarzalnych sezonów, w których śnieg z zimy nie znikał latem.
Każdego roku zostawała cienka warstwa, niewiele większa niż w poprzednim roku. Pozornie nieistotna, wzrost był niewidoczny rok do roku, ale sumował się. Z czasem śnieg zaczął się zagęszczać, zmieniać w lód, odbijać coraz więcej promieni słonecznych, co dodatkowo wzmacniało cały ten proces. I w ten mało spektakularny sposób Ziemia weszła w epokę lodowcową. Najważniejsza lekcja jest w tej historii zaskakująco prosta, a jednocześnie fundamentalna. Do dużych rezultatów nie zawsze prowadzą duże siły. Znacznie częściej prowadzą do nich konsekwencja, powtarzalność i trzymanie się obranej drogi. Tak działa przyroda i tak samo dokładnie działa namnażanie kapitału. Bez gwałtownych skoków i nagłych przełomów. Nie szybko, lecz powoli. Na początku niezauważalnie, to drobne decyzje podejmowane konsekwentnie, niewielkie kwoty, odkładane regularnie i czas, który pozwala im pracować przez lata, buduje majątek. To oczywiście historia z Psychologii Pieniędzy Morgana Housela. Bardzo dojrzałej książki, a jednocześnie jednej z moich ulubionych pozycji wydanych w ostatnich latach. Z tej książki dowiesz się, że sukces finansowy to przede wszystkim konsekwentne działanie, cierpliwość i kontrola emocji, a nie ponadprzeciętna inteligencja czy perfekcyjnie dobrane decyzje. To dobra lektura zarówno dla osób początkujących, jak i dla tych, które już są dobrze obeznane z finansami osobistymi. Warto jednak mieć świadomość jednego. Z tej książki nie dowiesz się, co konkretnie robić, aby zbudować majątek. Książek o tym, co konkretnie robić, jest wiele, a Psychologia Pieniędzy oferuje coś dużo ważniejszego. Unikatową perspektywę i uczy sposobu myślenia, który jest niezbędny do długoterminowego sukcesu finansowego. Ze szczególnym naciskiem na to, jak wytrwać w podjętych decyzjach. Bardzo gorąco polecam tą lekturę. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny i zaoszczędził czas, to subskrybuj po więcej takich treści.